Cześć, witajcie na kolejnym wideo vlogu z Krzyniem. Słuchajcie, dzisiaj y, krótko y, chciałem y, się wypowiedzieć y, na temat pewnej sytuacji odnośnie widać ostatnimi czasy hejt na y, żołnierzy Wojska Polskiego. No i chciałem przynajmniej do osób zdrowo myślących y, a wyjść z jakimś tam przekazem, aczkolwiek widzę, że wielu z Was nie ma z tym problemu. No ale może w końcu do kogoś dotrę i przemówię do rozsądku, który być może się w tym wszystkim gubi. Mianowicie ostatnio w, w mediach społecznościowych niestety widać ostry hejt na żołnierzy Wojska Polskiego. Po pierwsze związany tam z działalnością Straży Granicznej na granicy z Białorusią i o tym, że wojsko się nie buntuje wobec tego zamordyzmu maseczkowego, którego jest, zezwala na ten przymus ukąszeń skorpiona. Nie wiem, czyście tam widzieli, bo ja w całości nie widziałem, tylko fragmenty były, jak to się nazywa, chyba pozaparlamentarne debaty na ten temat, czy, czy obrady z, z Wojskiem Polskim, gdzie jak widać część ludzi stara się dotrzeć do tej prawdy i ten cały przymus wyjaśnić, dlaczego jest to zrobione bezprawnie, bo w zasadzie e, są odpowiednie ustawy, ustawy na temat obowiązkowych fastryg wśród funkcjonariuszy mundurowych i tam nasz świr w koronie nie jest ujęty, a w zasadzie są wszystkie tak naprawdę drogi prawomocne, żeby można było to zrobić, a jednak nie jest. No jest totalna dezinformacja, ja już się coś na ten temat wypowiadałem. Nawet w dniu wczorajszym na swoim fanpage'u, mam nadzieję, że na fanpage'u, tak, Don Krzyniu i e-Przyjaciele, jakby co, link jest w opisie materiału, udostępniłem wypowiedź pana Leszka Syk- Sykulskiego, geopolityka. Z nie wszystkim się z nim tam zgadzam, ale, ale lubię sobie posłuchać, bo przyjemnie i mądrze gada. Przede wszystkim dlatego, że weryfikuje, co tam pitoli. Ja zawsze wszystko weryfikuję i mogę powiedzieć, że w osiemdziesięciu procentach z tym panem się zgadzam. Jest to wybitny fachowiec.
Zresztą tu można byłoby polecić jeszcze wielu, wielu innych. Być może jakieś ciekawostki, linki wrzucę tutaj w opisie do tego materiału. Zachęcam też również do zapoznania się z moim wczorajszym materiałem dotyczącym Afganistanu, gdzie kilka istotnych rzeczy, że tak powiem, ujrzało, znaczy ujrzało światło dzienne, źle powiedziałem. Po prostu skumulowałem, żeby obalić e, pewne fałszywe informacje, które tam płyną przede wszystkim na temat e, akcji Amerykanów w tamtych terenach. I to też jest troszeczkę związane e, z dzisiejszym hejtem na te, na wojsko polskie. E, Ale wracając do pana Leszka Sykulskiego, e, to wypowiedział takie słowa, że ten całe to zamieszanie to jest po prostu wojna informacyjna mająca za zadanie deprecjonować wizerunek wojska polskiego. I z tym się zgodzę. Niestety łatka do żołnierzy, bo teraz mówimy stricte o żołnierzach, przypadła przez niefrasobliwe zachowania przede wszystkim funkcjonariuszy policji. No ale służby mundurowe to są służby mundurowe. To, co się dzisiaj dzieje na granicy z Białorusią, no to, to już jest mniejsza, mniejsza z tym, tym bardziej, że ostatnio też udostępniłem sobie posty, że, za, że tutaj zauważono, że bociany odlatują, akurat jest ten, ten moment, i że tam lecą tam półtora miesiąca w swoje tam rejony, a Afgańczycy, którzy mają w zasadzie dwa razy taką drogę, pokonali tą trasę w zasadzie w trzy cztery dni i nagle się znaleźli pod granicą polsko-białoruską, gdzie jak spojrzycie na mapę, no to ni w deseń, żeby nie było bliżej przez Ukrainę, nie? Ale akurat musieli być na Białorusi, gdzie tam rządzi dyktator e, Łukaszenko. E, I taki dziwny zbieg okoliczności. Oficjalne dane podają, że tam kończyłem dwadzieścia cztery osoby. Oczywiście obrońca wolności, pan Bąkiewicz, tam oczywiście to wszystko e, tam stoi, ale jakoś nie widzę takiego agresywnego napadu, tak jak było to w czasach tak zwanej islamizacji Europy. To było jeszcze za czasów rządu Platformy Obywatelskiej, więc pewnie nie każdy z Was to pamięta. Ja to akurat doskonale e, pamiętam, więc odpowiadając, czy tam rzeczywiście jest jakiś nalot nachodźców, odpowiadam, że analizując wszystko zdroworozsądkowo, to tam to, to jest jakiś fake news. Być może jest tam parę, parę osób i zastanawiam się, czemu to wszystko wizerunkowo e, podbudowuje konfe, Konfederacja w postaci pana Bąkiewicza. Wybory się z, z, wybory się zbliżają, są za dwa lata, już trzeba robić, żeby barany poszły do urny i postawiły krzyżyk tam, gdzie trzeba.
Krótko, zwięźle i na temat, i wciskają wam już przedwyborczą kiełbasę i to chyba w, w, w tyłki ludzi, którzy w to e, wierzą. E, no ale wystarczy te sprawy po prostu pobadać, no ale komu się chce? No mnie się chce, bo ja się interesuję troszeczkę sprawami militarnymi. E, I niestety łatka na służby mundurowe, w tym samym przez wojsko, przypadła taka, jakby to powiedzieć, nazywa się jak gestapo. Tym bardziej, że już pokazywano filmy, chyba nawet z, z Francji też to udostępniłem, jak policja chodzi po kawiarniach i sprawdza paszporty covidowe i tam był film, jak nazistowskie Niemcy sobie chodzili, posprawdzali tych wszystkich papiery wśród środowisk żydowskich. No i bądź tu mądry i spróbuj wyciągnąć stosowne wnioski. No jeżeli to nie jest na zasadzie, że historia lubi się powtarzać, to co to to jest? Oczywiście to jest dokładnie to samo, ale wszyscy mówimy nie, nie, nie. I widziałem, jak udostępnił e, mój znajomy e, posta z obrazkiem, jak są w tym obozach Auschwitz i, i tam jeden mówi, chodź, róbmy co im każe, róbmy co nam każą, e, idźmy się zafastrygować, to szybciej wrócimy do normalności. Tak myślano w latach czterdziestych dwudziestego wieku i wszyscy wylądowali w komorach gazowych. Dziękuję za taką powtórkę z historii. Wyciągnijmy w końcu stosowne wnioski. Więc ja rozumiem, że, bo sam nawet przy omawianiu Bitwy Warszawskiej odpowiedziałem, że chętnie bym złożył życzenie funkcjonariuszom mundurowym ogólnie, przede wszystkim żołnierzy Wojska Polskiego, ale niestety ich działalność jest upatrzona jako gestapo. I poniekąd muszę się z tym zgodzić, ale to mnie nie zwalnia, żeby zachować yy, rozsądek. Otóż troszeczkę ten hejt w necie naprawdę niepotrzebnie się yy, nasila. Tym bardziej, że muszę wam coś powiedzieć brutalnie. Pamiętajcie, że żołnierze pracują, czy to w oddziałach specjalnych jak GROM i inne jednostki specjalne, pracują dla naszego bezpieczeństwa tak, żebyście wy mogli bezpiecznie sobie srać we własnym kiblu i żeby wam coś z, z rury kanalizacyjnej nie strzeliło w dupsko. Jeżeli jesteś tym <clears throat> homofobodaktylem, użyję takiego pojęcia, żeby tych tęczowych, wiecie, algorytm YouTube'a mnie nie dopadł, to jak sobie coś lubicie, no to, no to to jest wasz problem, ale nie każdy preferuje, żeby coś mu tam wchodziło w tyłek z, ze strony zewnętrznej niż ze strony wewnętrznej. No to najwyżej, żeby wam w oko coś nie wpadło. Więc troszeczkę się zastanówcie, jak wy postępujecie do służb mundurowych. Ciągle jest pytanie, dlaczego oni się nie zbuntują, a dla kogo? Dla takich jełopów jak wy, którzy ich hejtujecie, gnoicie i nie wiadomo co, bo w tej chwili to już ym, Prze- przekroczyło, że tak powiem, dobry smak. To już się zaczęło zrobić niebezpiecznie, bo to już jest zalążek, powiedzmy, do nienawiści, do początków chyba wojny domowej, bo inaczej tego nie mogę nazwać. Eee, ja wiem, że ktoś mi powie, że ja przesadzam, ale słuchajcie, ja troszeczkę analizuję taktykę wojenną i nie, nie przesadzam. Ja po prostu widzę coś, czego wielu z was nie widzi. Przepraszam. <clears throat> Co wynika z mojego zamiłowania do militariów i szeroko pojętym studiowaniem zagadnienia bezpieczeństwa. Eee, więc to, to nie są z, z mojego punktu widzenia i prawdopodobnie wiele osób, które tą dziedzinę bezpieczeństwa bada, e, to już są, że tak powiem, światełko ostrzegawcze. E, tym bardziej, że jak ja widzę, gdzie żołnierze mają tam swój szacunek i się mu pokazuje, jak na przykład żołnierz trzyma parasolkę nad jakimś politykiem PiSu. Czy to ma coś wspólnego z krytyką rzeczową Wojska Polskiego? Nie, to jest po prostu polityka antypisowska, tak? Ja nie lubię PiSu, no to teraz muszę coś im wymyśleć. A że w tej chwili jest modny hejt na yy, przedstawicieli żołnierzy Wojska Polskiego, no to sobie dopasuję to do swojej ideologii. E, tylko ja mam teraz pytanie do tych wszystkich, którzy są yy, tak zaślepieni nienawiścią do PiSu, że tego nie widzą. Że co to jest za wojsko? A co to była za armia za władzy Platformy Obywatelskiej? Możecie mi powiedzieć? Dobra, ułatwię wam to zadanie. A mieliśmy w ogóle jakieś wojsko? No na papierze jakieś było, ale to było jakieś, to było nijakie. Co prawda jeździliśmy na te, wysyłaliśmy te kontyngenty wojskowe do e, Afganistanu, jednakże e, to była garstka ludzi jeszcze wychowana ze starego pokolenia, e, powiedzmy jeszcze mojego, gdzie mężczyzna wyrastał na mężczyznę, ale to już była garstka. Już zaczęli faceci po prostu e, tracą, tracili, że tak powiem, swoją męskość i nosili te e, rurki tak zwane, tak? E, czyli stracili jaja. E, I to jeszcze to pozwoliło jeszcze te kontyngenty wojskowe wysłać z tej resztki. Natomiast, żeby to przywrócić, powstała w końcu koncepcja wojsk obrony terytorialnych. Moim zdaniem słuszna. E, długo się nad tym zastanawiałem. Ostatecznie doszedłem do wniosku, że to była do, dobra idea. Dobre na początku wykonanie z tym start. Natomiast w tej chwili jest to niestety kiepskie rozwiązanie. Nie ze względu na pomysł, tylko ze względu na brak kontynuacji tego pomysłu i brak jak tę jednostkę, że tak powiem, podziałać, bo bardziej raczej ludzie w tej chwili stracili zachowanie i spostrzegają to jako kolejny preparat, jak kiedyś były te oddziały Waffen S S, tutaj do szprycowania i po prostu wypuszczania na ulicę skorpionów, którzy będą was kąsić. Oczywiście wiadomo, o co chodzi, no o to może chodzić, a o, o, o co innego. E, ubolewam, rozumiem wasze obawy, rozumiem, że jesteście wkurzeni na funkcjonariuszy mundurowych, bo wielokrotnie ja na swoim wideowlogu też ich e, ochrzaniałem. Natomiast czy to jest powód, żeby być wobec nich agresywnym? E, słuchajcie, to też są ludzie, którzy jakby nie patrzeć mieszkają między nami. Być może nawet nie wiesz w tej samej kamienicy co ty. Być może tam za oknem, za rogiem, gdziekolwiek. Nasze dzieci być może się wspólnie bawią w piaskownicy i nawet tego nie wiesz. Moja żona twoja może się tam przyjaźnić z żoną akurat przedstawiciela służb mundurowych. A ty teraz chcesz ich wieszać na drzewach za co? Zrozum, że oni, część z nich też ma dylemat. Oczywiście, że część jest za, za tym, za szprycowaniem się, część będzie i um, um, jak społeczeństwo zdemoralizowana na zasadzie, że przymusem, a jak nie, to ci pałą baseballową przyłoży w łeb, na zasadzie będę pałować, ale są też tacy, którzy nie podniosą rękę na ciebie, którzy, be, którzy stoją po twojej stronie, którzy są żołnierzami nie z munduru, nie z powołania, tylko po prostu z duszy, z serca i z ciała. I oni naprawdę chcą służyć swojej ojczyźnie. Czy teraz wsadzając ich do jednego worka postępujesz fair wobec nich? Bo mi nie obchodzi twoja nienawiść do PiSu. Naprawdę nie wsadzajmy w to politykę. Polityka to jest zupełnie osobna rzecz. To teoretycznie żołnierz musi wykonywać rozkazy, ale też ma prawo odmówić wykonania rozkazu, jeżeli jest niezgodny z obowiązującymi przepisami prawa. Tak stanowi regulamin Wojska Polskiego. Znam ten regulamin, może nie aż tak szczegółowo, ale znam i ten punkt sobie przede wszystkim e, zapamiętałem. Żołnierz ma też prawo e, zażądać rozkaz na e, piśmie i to jest powód, czy na przykład ktoś e, ma obowiązek się zaszprycować. Zażądaj na piśmie. Nie dostaniesz. Dlaczego? Bo to jest nieuprawnomocnione. A poza tym ta cała ustawa o tych obowiązkowych szprycy dla przedstawicieli służb mundurowych dotyczy szprycy, które są przebadane A w tej chwili jesteśmy w fazie eksperymentu medycznego i w dodatku nikt nie ponosi za to odpowiedzialności, więc nie dostaniesz, czyli jakbyś nie miał na piśmie, to, to tak jakby tego rozkazu nie było. To tak ym, wolą zachęty, jeżeli ktoś mnie z funkcjonariuszy mundurowych słucha, bo, bo ten regulamin się tak naprawdę dotyczy we wszystkich służbach mundurowych, tylko wiadomo, i w innej jednostce jest osobny regulamin, ale każdy z Was ma obowiązek odmówić wykonania rozkazu, jeżeli jest niezgodny z prawem, no tylko musicie znać prawo, bo ja też pamiętam, jak żandarmeria wojskowa weszła na ten Dzień Święty na cmentarz, oglądałem taki film i tam był pan się z nimi kłócił i odpowiedzieli, że oni nie są od weryfikowania prawa. No od czego jesteście? Ale od propos tych żandarmów. Kiedy PiS w haniebny sposób postanowił wyprowadzić tych żo- żandarmerię wojskową na ulicę, dowódca wydał jedno. Nie wolno wam podnosić na ręki na obywatela. Macie być grzeczni. I co? Ktoś podziękował temu dowódcy? Czyli co, teraz chcecie mi powiedzieć, że jak wsadzacie tych wszystkich żo- żołnierzy, to ten dowódca tych żandarmerii to jest takim samym dupkiem jak pozostali? Jak myślicie, on sobie za swojego własnego widzimisię powiedział, że nie wolno ci tykać obywatela? Nie, bo to był facet z jajami, który kochał swoją ojczyznę i prawdopodobnie był żołnierzem z powołania, z duszy i serca. Więc troszeczkę się zastanówmy. Oczywiście tutaj pochwalam działalność mojej nielubianej konfy, która postanowiła, że to, co powiedział pan Frasyniuk, i ja nie będę tego cytował, pewnie i tak wszyscy wie, wiecie, o czym ja mówię. Jak dla mnie to się zalicza na pluton egzekucyjny. I tutaj, z racji tego, że jestem apolityczny, to sobie mogę pozwolić, muszę pochwalić kon-, konfę, która wyskoczyła z propozycją, żeby odebrać mu order za zasługi na rzecz ojczyzny. To jest bardzo dobry wniosek. Takich ludzi się powinno od razu degradować z takich odznaczeń, jeżeli dostanie. No, zastanawiam się tylko, dlaczego on to dostał i czy zasłużenie to dostał, no ale to już pozostaje do weryfikacji na e, o wiele, wiele późniejsze sprawy i w tej chwili wszyscy oczywiście mm, e, pokazują, że tam się czepiamy, na przykład pan e, Frasyniuka, a, a nie czepiamy się tego, że Wojsko Polskie mm, po prostu jest, jakby to powiedzieć, no nie chcę cytować tych, tych słów, ale podległe oczywiście pod dyktaturę PiSu. Oczywiście, że jest to totalna bzdura, to oczywiście wynika z nienawiści do tej partii politycznej, nie ma nic wspólnego z rzeczywistością. Wojsko, jak i wszystkie służby mundurowe z zasady są apolityczne, a że podlegają pod pewne ministerstwa i tak dalej, i tak dalej. To też nie jest tak, że mogą sobie e, skakać, a poza tym te zdania u nich też są e, podzielone i przynajmniej jak mają trzymać twoją stronę, jak ty ich ciągle krytykujesz, jak ty im nie dodajesz otuchy, jak ty ich nie, nie wspierasz, jak udostępniasz te, te, te głupoty usprawiedliwiające pana Frasunika tylko dlatego, że nie lubisz PiSu. No to co to jest za argumentacja? No zastanów się e, przez chwilę. E, więc moi mili, podkreślam, ubolewam nad tym, jaki w tej chwili wizerunek ma między innymi Wojsko Polskie, bo nawet w moich oczach utracili ogromny szacunek, jaki da-, darzyłem do e, munduru. Co nie zmienia faktu, że Wojsko Polskie nam jest potrzebne, że należy się szacunek do munduru, szanujcie ten mundur, szanujcie też policjanta, szanujcie też tych, tą Straż Graniczną, która coś tam działa, nie dajcie się zwieść wszelkiego rodzaju propagandzie, tej wojnie informacyjnej, dezinformacyjnej i tak dalej, i tak dalej. Nie podbudzajcie się nawzajem dalej, reagujcie na ludzi, jeżeli postępują, zwracajcie im uwagi. Między innymi mam nadzieję, że na pewne sprawy udało mi się tutaj Wam jakiś tam cień rzucić i być może w rozmowie z taką osobą będziecie w stanie go lekko naprostować pod warunkiem, że się ze mną zgadzacie, ponieważ zawsze powtórzę to jeszcze raz, to co zawsze mówię, nie zgadzaj się ze mną z ani jednym słowem, po prostu to wszystko zweryfikuj, posprawdzaj i wyrób swoje zdanie. Ja Ci tylko daję pewną namiastkę informacji, z której czy Ty skorzystasz, czy nie skorzystasz, zależy to już od ciebie. No i pytanie, czy na przykład ogląda, widziałeś moje wcześniejsze filmy, jak na przykład o Afganistanie, który akurat w tym momencie z, z tematem dzisiejszego wideowlogu się po prostu e, w miarę idealnie e, zazębia. Tym bardziej, że jest to, jakby to powiedzieć w tej chwili, gorąca bułeczka. <laughs> E, Starajcie się przyjaźnić, nawet w tych ruchach wolnościowych z wszelkiego rodzaju funkcjonariuszami mundurowymi, żeby oni byli po waszej stronie. No ale jak to się mówi? Pszczoła leci do słodkiego, bo czuje słodki zapach. A mucha leci do, ponieważ czuje smród. Jaki wydajesz zapach? Czy to jest piękny zapach, do którego pszczoła przyleci, bo słodkie? Czy po prostu przyciągasz swoim smrodem po prostu takie muchy, takie nic?
To jeżeli myślisz, że w tej chwili oczekujesz od żołnierzy, policjantów <clears throat> czy innych przedstawicieli służb mundurowych, że oni będą do ciebie przylatywać jak pszczoła, bo ty ich nazwiesz tam od bandziorów i tak dalej, od nie wiadomo jeszcze czego, porównasz ich tak jak pan Frasyniuk powinien, za to powinien, jak już powiedziałem, pluton egzekucyjny być, to dla mnie bezdyskusyjne jest. To jak ty chcesz teraz, żeby ci ludzie stanęli po twojej stronie? Matka natura jest niezmienna. Pszczoły się trzymają razem, ponieważ w kupie oni robią, tylko nie w takiej kupie w sensie defekali, tylko w takim zbiorowisku, yy, budują cały ul. Dzięki temu mamy na przykład miód. Mucha, oczywiście, że jest pożyteczna. Też, ponieważ dokonuje, yy, przepraszam, ponieważ dokonuje e, rozkładu e, materii, tak? Bierze w tym, w tym udziale. Przyroda jest do, doskonale e, pod tym względem e, zorganizowana. Raczej się trzymają ze sobą w tych, tych procesach rozkładu. Więc też jest pożyteczna. Tylko że pszczoły coś tworzą, muchy coś rozkładają. Pytanie, czy ty chcesz stworzyć silne państwo, czy rozmontować to państwo? Ponieważ i pszczoły, i muchy, choć w przyrodzie są pożyteczne, to jednak jedne budują, drugie rozkładają. Na zasadzie działalności państwa i struktur państwowych tylko budowanie czegoś może coś przynieść. Tu nie jest miejsca na destrukturyzację, bo to, to robi czerwona zaraza, czyli dzisiaj neomarksizm. On des, de, de, dokonuje destrukturyzacji wszystkiego, modelu rodzinnego, narodowości, bla, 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 bla. Wszystkiego to, co kiedyś budowało i nadal buduje. Dlatego tak silnie się starają to zniszczyć. Czy chcesz być taką pracowitą pszczołą, czy być taką pasożytniczą muchą? Zastanów się. Bo żaden zdrowo myślący przedstawiciel jakiegokolwiek służb mundurowych, jeżeli wydajesz smród, do ciebie nie przyjdzie. Bądź pszczołą. Budujmy razem. Budujmy wielką Polskę.
Wielką, silną Polskę na fundamentach chrześcijańskich. Budujmy to. Bądźmy pszczołami. Stwórzmy ten ul. Ul dla Europy i nawet ul dla świata. Ale najpierw zacznij od stworzenia tutaj organu, który pracuje najwydajniej jak się da. Nazywa się to mózg. Musisz oddzielać fałszywe informacje od prawdziwych. I to tyle, co chciałem Ci przekazać. Mam nadzieję, że sobie wziąłeś to do serca, wyciągnij stosowne wnioski i szanuj mundur, co nie oznacza, że masz im pozwolić na wszystko, bo oni są ograniczeni obowiązującymi przepisami prawa. No ale nie traktuj ich jak wroga, bo sam będziesz wrogiem. Czołem Wielkiej Polski.